Witam, witam z Oldsmobila Toronado z rocznika tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Z największym motorem, jaki występował w tych samochodach, cztery pięć pięć cali, daje nam siedem i pół tysiąca centymetrów sześciennych. Płynie praktycznie po drodze, w ogóle tego silnika nie słychać. Moc pod nogą jest dosyć duża. To co, kawałek się przejechaliśmy Oldsmobilem. Powiem Wam szczerze, że ma tych kilka takich udogodnień z tamtych lat. Chociażby ten właśnie dźwięk, który tutaj słychać, otwartych drzwi i najprawdopodobniej włożonego kluczyka. Tak jest. Usuniemy go, żeby nas nie denerwował. Mamy tutaj centralny zamek, cztery automatyczne szyby na tak zwane nie korbki, tylko już na automat. Wspomaganie kierownicy, bardzo fajną deskę, która już jest taka bardzo unowocześniona, porównując inne samochody z tych lat. I ten piec, bo to inaczej tego nazwać nie można. To jest siedem i pół litra. Siedząc nawet tutaj w tej komorze, ona jest tak wielka, że nawet z tyłu jeszcze mamy kawałek miejsca. Jest jedna rzecz, która różni się od innych amerykańskich samochodów, a mianowicie taka, że to auto ma napęd na przód. I powiem Wam jeszcze inaczej, bardzo fajnie się tym jedzie. Patrzcie, jak to w ogóle kierownica, kierownica chodzi. Gładziutko. Biegi zmienia bardzo płynnie. Pyk. Z pełną gracją. Wszystkie wskaźniki najprawdopodobniej działają, bo odpaliwka działa, prędkościomierz działa, wskazówka tutaj od zmiany biegów działa. U S Classic dwadzieścia cztery kropka P L. Także zapraszam Was wszystkich na stronę. Oglądajcie filmiki, kupujcie, dzwońcie, piszcie. Pozdrawiam.
Look. I thirty-five with the top down, quick to tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it costs and these lames ain't like me. Drop a couple bands on the crypto fans, no ain't go. I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown man, so you'll never fool me with the cap you be selling to the kids. Shorty, we the lords of the land, we wavy. Bad little mama tryna have a baby. In a coupe seat color like gravy. Children of the sun, why these so shady? Boss talk with the wolf pack, I ain't never look back. Got a couple bands and I flip that. I be chillin' with my shorty, got the crib on karate, keep up, little baby, that's a kickback. Can't flex on the living hate free, but he say real, but I know that can't be. Paying for the late fee, hit her from the side till I get home safely. Got three chains on me, neck strong in a checks long in a I'm up now, and I make little baby feel good.